Rozdział 22. Kazanie w Ascoli Piceno i uzdrowienie chorych. W owym czasie, w którym, jak opowiedziano, czcigodny ojciec Franciszek kazał do ptaków, obchodził miasta i grody i wszędzie rozsiewał ziarna błogosławieństw. Dotarł też do miasta Ascoli. Jak zwykle bardzo żarliwie głosił tu Słowo Boże, a ręka Najwyższego dokonywała przemiany. Prawie cały lud napełnił się wielką łaską i pobożnością. Wszyscy, pragnąc go słyszeć i widzieć, cisnęli się jedni przez drugich. A 30 mężów duchownych i świeckich przyjęło wtedy od niego habit świętego zakonu. Do tego stopnia wielką była wiara mężczyzn i kobiet oraz pobożność ducha względem świętego Bożego, że kto mógł dotknąć przynajmniej jego odzienia, ogłaszał się za szczęśliwca. Kiedy wchodził do jakiego miasta, radowali się duchowni, dzwoniły dzwony, weselili się mężczyźni, cieszyły się kobiety, wykrzykiwały dzieci, a często brali gałązki z drzew i ze śpiewem wychodzili mu naprzeciw. Przewrotność heretycka doznawała klęski, wiara Kościoła rosła, a podczas gdy wierni krzyczeli z radości, heretycy się kryli. Tak wielkie biły odeń oznaki świętości, że nikt nie śmiał mu się sprzeciwiać, jako że tylko na niego patrzyło całe zbiegowisko. We wszystkim i ponad wszystko uważał, że trzeba strzec, czcić i zachowywać wiarę świętego Kościoła Rzymskiego, bo tylko na niej zasadza się zbawienie wszystkich, co mają się zbawić. Czcił kapłanów i z wielką serdecznością odnosił się do całej hierarchii kościelnej. Ludzie dawali mu chleb do poświęcenia, który długo zachowywali, żeby przez kosztowanie go leczyć się z różnych dolegliwości. Po wiele razy ośmieleni wielką wiarą obcinali jego tunikę, tak, że czasem zostawał prawie nagi. A co jeszcze bardziej dziwne, także rzeczy, których ojciec dotknął, przywracały niektórym zdrowie. Pewna kobieta mieszkająca w domku koło Arezzo była w ciąży. Kiedy nadszedł czas rozwiązania, ciężko rodziła przez wiele dni. Przygnieciona niesłychanymi bólami, wisiała między śmiercią a życiem. Jej sąsiedzi i krewni słyszeli, że tą drogą będzie przechodził święty Franciszek do pewnej pustelni. Ale zdarzyło się, że kiedy oni czekali, święty Franciszek przyszedł do wspomnianego miejsca inną drogą. Udawał się bowiem konno, gdyż był słaby i chory.
Dotarłszy na miejsce, przez pewnego brata imieniem Piotr, odesłał konia do tego męża, który mu go z miłością użyczył. Brat Piotr, odprawiając konia, ciągnął tą drogą, przy której męczyła się owa kobieta. Tamtejsi mężczyźni, ujrzawszy go, szybko pobiegli do niego, sądząc, że to sam święty Franciszek. Ale spostrzegłszy, że to nie jest on, bardzo się zasmucili. Zaczęli rozpytywać się o jakąś rzecz, której by dotknął swą ręką święty Franciszek. Długo tego dochodzili, aż wreszcie wybrali cugle od wędzidła, które on jadąc trzymał w ręku. Wyjęli wędzidło z pyska konia, na którym siedział święty ojciec, a cugle, które on sam trzymał we własnych rękach, położyli na kobiecie. Od razu niebezpieczeństwo minęło, porodziła radośnie i zdrowo. Gualfreduccio, mieszkający w Città del Pieve, człowiek religijny, bojący się i chwalący Boga, razem z całym swym domem miał u siebie sznur, którym kiedyś przepasywał się błogosławiony Franciszek. Zdarzyło się, że w tej okolicy wielu mężczyzn i niemało kobiet zapadało na różne choroby i febry. Wspomniany mąż chodził po domach chorujących. Zanurzał sznur w wodzie albo wrzucał do niego nieco włókien ze sznura i dawał pić cierpiącym. W ten sposób wszyscy w imię Chrystusa odzyskali zdrowie. Działo się to pod nieobecność błogosławionego Franciszka i jeszcze o wiele więcej, czego nawet w bardzo długim opowiadaniu nie mógłbym objaśnić. Wszakże w tym dziele zamieścimy pokrótce niektóre z tych zdarzeń, jakich Pan, Bóg nasz, raczył dokonać w Jego obecności.